Krucjata Wyzwolenia Człowieka jest dla mnie znakiem wolności. Bo ja się czuję naprawdę wolny w tym wszystkim, bo mogę dokonywać wyboru bez żadnego nacisku. Jestem tutaj na tej przestrzeni suwerenny. No nawet nie chodzi o alkohol, chodzi o całą tą kulturę. Mogę powiedzieć śmiało nie i po prostu wypływa z pragnienia mojego serca. I właśnie kiedy, wydaje mi się, że kiedy postępuję zgodnie ze swoim sumieniem, postawą serca, to wtedy jestem wolny. Ja tak sobie myślę, że w młodym człowieku często jest chęć postawy buntu. Niektórych ten bunt przejawia się w ten sposób, że palą, że piją papieroski. A kiedy patrzę na swoje życie, to we mnie też jest taka chęć zbuntowania się. Tylko że u mnie ten bunt idzie w inną stronę. Postawą buntu jest tutaj Krucjata Wyzwolenia Człowieka. Dobry, dobry przejaw buntu. Służy dobru i każda taka postawa jest bardzo dobra dla społeczeństwa. To tak jest z krucjatą wyzwolenia. Ona nie jest zakazana, wiadomo. Kiedy mówię na imprezie, nie, słuchaj, ja nie piję. Nie, dzięki. Chętnie bym sobie strzelił szocika z tobą, ale to nie o to tutaj chodzi, bo ja nie chcę po prostu. Nie bawi mnie to. To wszyscy się tak na mnie patrzą. Taki cenzus społeczny, że no jak to? No teraz wszyscy piją. Dlaczego ty nie pijesz? Więc we mnie rodzi się bunt. Nie, nie będę pił. Ta modlitwa Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, którą mam nadzieję, że wszyscy członkowie odmawiają codziennie. To jest taki czynnik, który nas jednoczy. Jest ważne dla wspólnoty, bo krucjata to też jest wspólnota. O ile no niektórym ciężko jest wyrwać się czasami w weekend na spotkanie diakonii akurat, to potrzebne jest właśnie coś, co zespoli wspólnotę. I w tym wypadku jest to Boże dzieło modlitwy, które ma wymiar jednoczący. Wchodzenie w taką komunię ze wszystkimi innymi członkami. Właśnie przez to, że codziennie rano czy wieczorem modlę się tymi słowami, które zostały nam dane przez księdza Franciszka. Żeby modlić się razem z całą wspólnotą.